Siema, słuchajcie, marzenie, że tak powiem, spełnione jazdy próbnej nową Hayabusą trzeciej generacji. No i co wam mogę powiedzieć? No, jeździ się dosyć spoko. Natomiast myślałem, że jest lepsza pozycja, że bardziej chroni przed wiatrem. I chyba wiecie co? No nie ma idealnego motocykla. Nie ma. Nie wiem, jak tym można jeździć trzysta na godzinę. Trzeba się chyba naprawdę mega wykładać. E, także Hayabusa jest przepiękna, fajnie brzmi, ma fenomenalny moment, fenomenalny ciąg, e, ale chyba nie chciałbym mieć Hayabusy w garażu. Także czasami naprawdę warto się czymś przejechać, niż jechać w ciemno i kupić, a później tego żałować.